Złącze obrotowe SR022-6, 6 torów, Yumo z przewodem na panel, przykręcane najnowsza technologia dla precyzyjnej transmisji sygnałów podczas obracania. Złącza obrotowe są kluczowymi komponentami w wielu zaawansowanych urządzeniach, które wymagają ciągłej rotacji, a jednocześnie nie mogą utracić połączenia elektrycznego. SR022-6 to seria innowacyjnych przewodzących pierścieni ślizgowych, które zapewniają bezproblemową i niezawodną transmisję prądu o wysokim lub niskim napięciu przy obracaniu się o pełne 360 stopni. Jedną z kluczowych cech tego złącza obrotowego jest zastosowanie zaawansowanej technologii szczotek z włókien do każdego obwodu z wieloma punktami styku. To znacznie zmniejsza nacisk styku, minimalizując hałas i zużycie styków. Co więcej, ta zaawansowana technologia wpływa na wyjątkowo długą żywotność i niezawodność złącza, co jest szczególnie ważne w zastosowaniach, gdzie wymagana jest ciągła praca w dynamicznych warunkach. Dzięki kompaktowym wymiarom i konstrukcji, złącze SR022-6 jest łatwe w montażu, co przyspiesza proces instalacji urządzeń. Doskonałe parametry elektryczne, wysoka odporność na temperatury oraz łatwy montaż czynią to złącze idealnym rozwiązaniem dla zaawansowanych aplikacji technologicznych, które wymagają ciągłej rotacji przy zachowaniu pełnej stabilności sygnałów. Oto kilka głównych zalet, które wyróżniają te złącze. Precyzyjna transmisja sygnałów. Zastosowanie zaawansowanej technologii szczotek z włókien do każdego obwodu z wieloma punktami styku gwarantuje precyzyjną transmisję sygnałów nawet podczas ciągłego obracania się o 360 stopni. To kluczowa cecha dla aplikacji, gdzie niezakłócona komunikacja jest niezbędna. Wysoka niezawodność. Dzięki innowacyjnej konstrukcji oraz zaawansowanej technologii, złącze SR022-6 charakteryzuje się wyjątkową niezawodnością. Jest to szczególnie istotne w urządzeniach, gdzie wymagana jest długotrwała i ciągła praca. Niski poziom hałasu. Dzięki niskiemu naciskowi styku i zaawansowanej technologii, złącze SR022-6 generuje minimalny poziom hałasu podczas pracy. Jest to szczególnie ważne w aplikacjach, gdzie cichy i płynny ruch jest kluczowy. Wysoka zdolność przewodzenia prądu. Złącze SR022-6 może przewodzić prąd o natężeniu 2 A przy napięciu 250 V, co pozwala na przesyłanie znacznej ilości energii w różnorodnych zastosowaniach elektrycznych.
Maksymalna liczba torów. Złącze SR022-6 posiada 6 torów prądowych, co umożliwia równoczesną transmisję wielu sygnałów lub danych, co jest szczególnie użyteczne w złożonych systemach elektronicznych. Bezpieczeństwo. Odporność izolacji na przebicie na poziomie 1000 mOhmów na 500 V napięcia stałego zapewnia bezpieczną transmisję sygnałów, chroniąc przed ryzykiem zakłóceń lub uszkodzeń elektrycznych. Działanie w zakresie temperatur od minus 20 do 80 stopni Celsjusza sprawia, że złącze jest elastyczne i może być używane w różnorodnych warunkach środowiskowych. Oto kilka przykładów zastosowań tego złącza. Robotyka. Obróbka CNC. Urządzenia pomiarowe. Systemy nadzoru i monitoringu. Robotyka. W robotyce złącze obrotowe SR022-6 może być używane do zapewnienia bezproblemowej i niezawodnej transmisji sygnałów między różnymi elementami manipulatora, takimi jak końcówki chwytaków, sensory i kamery, podczas gdy robot wykonuje różnorodne zadania i ruchy. Obróbka CNC. W zaawansowanych maszynach przemysłowych, takich jak tokarki, frezarki czy urządzenia pakujące, złącze obrotowe SR022-6 może wspomagać przesyłanie sygnałów kontrolujących prędkość, kierunek i inne parametry urządzenia. Urządzenia pomiarowe. W zaawansowanych przyrządach pomiarowych, takich jak testery elektryczne czy maszyny wibracyjne, zastosowanie złącza obrotowego SR022-6 pozwala na precyzyjne i ciągłe monitorowanie parametrów podczas obracania się urządzenia. Systemy nadzoru i monitoringu. W obrotowych kamerach monitoringu złącze obrotowe SR022-6 może zapewnić ciągłe połączenie elektryczne między kamerą a systemem nadzoru, pozwalając na płynne śledzenie obiektów w pełnym zakresie 360 stopni. Dziękujemy bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do obserwacji naszych social mediów oraz sprawdzenia oferty sklepu internetowego EBMiA. To świetny sposób na naszą integrację. Nie przegapcie interesujących treści. Do zobaczenia!